Audi T T dwa zero T F S I Quattro z dwa tysiące szesnastego roku. Kolor lakieru Nanograu Metallic. dwieście trzydzieści koni mechanicznych. Pełen pakiet S-Line Plus. Samochód na przedłużonej gwarancji Audi do lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lub stu tysięcy kilometrów. Ostatni przegląd w autoryzowanym serwisie Autospecjal w Krakowie w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Świetnie brzmiący sportowy układ wydechowy. Komfortowy, bezkluczykowy dostęp. Automatycznie składane lusterka po zamknięciu pojazdu. Po otwarciu automatycznie się rozkładają. Reflektory to L E D Matrix. Zarówno przednie, jak i tylne są w technologii pływających reflektorów Matrix. Wnętrze jest czarne, połączenie skóry i alkantary. S-Line, kierownica sportowa, cyfrowe zegary przednie.
Fotele są podgrzewane. Tempomat, asystent pasa ruchu, automatyczny asystent świateł drogowych. Lusterka są podgrzewane. Przyciemniane szyby. Gałka typu touchpad. Skrzynia biegów to S-Tronic.
Oddalił szereg działań literackich i edukacyjnych, promujących czytelnictwo.
Zmienne tryby jazdy Audi Drive Select. pięć trybów jazdy dostępnych do wyboru. Dynamic, Individual, Comfort, Auto i Economic. Podsumowując, Audi T T z dwa tysiące szesnastego roku produkcji, wersja silnika dwa zero T F S I Quattro, dwieście trzydzieści koni mechanicznych, pięć i trzy dziesiąte sekundy do stu kilometrów na godzinę, sportowy, bardzo dobrze brzmiący układ wydechowy, samochód w oryginalnej powłoce lakierniczej, e, gwarancja Audi do dwudziestego, do lipca dwu-, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lub stu tysięcy kilometrów. Pełna gwarancja, ostatni serwis, em, w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku w autoryzowanym serwisie, a przebieg na dzień dzisiejszy to jedyne osiemnaście tysięcy kilometrów. Samochód śmiało moz-, śmiało można powiedzieć, że jest w stanie idealnym, nigdzie nie jest porysowany, nigdzie nie jest zadrapany. Perfekcyjna kondycja samochodu.